Siadaj Dawid, a dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś będziemy oglądać wasze snapy, ale nie są to snapy zapowiedziane, tak jak było poprzednim odcinkiem. Dzisiaj będziemy oglądać po raz drugi snapy, czyli tak niezapowiedzianie, więc ten, kto wysyłał, ma szczęście. Pamiętajcie, żeby wbić w opis, bo jest tam bardzo dużo informacji jak Facebook, Snapchat i grupa na Facebooku, na którą was zapraszam, bo są tam sami najlepsi ludzie. Pod tym odcinkiem chciałem zobaczyć 600 łapek, byłoby fajnie, żebyśmy zaczęli, żebym ja zobaczył 600, wy też w sumie. 600 łapek w górę, a my lecimy z pierwszym snapem. Lecimy! Okej, i mam tutaj pierwszego snapa. Umówmy się, że w tym odcinku, jak poprzednim odpowiadałem, to dzisiaj, że to wszystko ładnie, sprawnie poszło. No nie będziemy, no nie będziemy. Best friends. Ej, ładna jakoś. Aha, to jest ten filterek, zapomniałem. Na Tumblr Girl. Napisałeś mi tu jeszcze wiadomość. Elo, oglądam cię na ty masz super filmiki, pozdrawiam. Napiszę, odpiszę, dziękuję. I serduszko napiszę. A nie, a jeszcze sobie to odeślę. Oczywiście z filterkiem, bo jakbym filterku nie dał, to by było beka. Coś kwadratowego dodali, ty, dziwne. Dziękuję za miłe słówko. Za to będziesz na odcinku.
Za miłe słówko, za to będzie.
W tym ci rymcim, fium, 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 nie? Jak to mówią. Super Julia LOL. Masz? Snapuj z płytą. Ej, mam Simsy. Masz? Snapuj z tagiem. EOS. Nie mam EOSa, ale Simsy mam, chyba. Mam Simsy, mamy Simsy. No jest trójeczka, biedna trójeczka, ale wyślemy ci, która to była Super LOL. Super LOL, Julia, napiszemy ci. O nie tak, nie tak. Piszemy ci tak, w ten sposób, żeby było widać ładnie, że jesteś na odcineczku. Mam nadzieję, że widać, że jesteś na odcineczku, Super Julia. Simsy 3! Biedne no. Bez nazwy, serduszko. X-Data, Szachniuk. Jezu, jakie fakersy. To były fakersy w moją stronę, jeżeli tak, to nie popieram. No nie, no nie popieram. Kajeczka, minka, minka, serduszko, serduszko, jaszczur, jaszczur, znak zapytania. Wysłała Bang. Pozdrawiam Miki, żubrówka. O kurna, kajeczka, kajeczka. Co to za snap był? Kajeczka. No nie wiem. Oliwia Koster wysłała tutaj wiadomość. Jest to wiadomość z chyba twoim braciszkiem, czy to siostrzyczką, no nie wiem, no małe dzieci tak samo wyglądają. Ale bardzo słodkie rodzeństwo, że to jest rodzeństwo, to ale dobra, bardzo słodkie dziecko powiem. Julka, niby rakowy ten piesek, a ta mi się podoba. No kurde, no chyba screena zrobię. Nie powiem do jakich powodów. Miłego dnia, Wieś Modlin pozdrawia. Wieś Modlin. Mam nadzieję, że później zaczniesz się na YouTube i nie będzie złe, że kurde zrobiłem screena. Pozdrawiam. O Jezus Maria, co ci się stało w głowie? Ej, czy to jest EDB i wiecie, owijanie głowy, opatrunki? Czy to jest to? Jeżeli to jest to, to kurde, też jeszcze niedawno miałem. Okej, tutaj, okej, wysyłałem. No troszeczkę zobaczyliśmy. Zuza, dwie brody. To nie są dwie brody. Kurde, ale ten twój kolega tu ma brodzisko, jak ja tak zrobię. Ja tak nie mam. No on jest hardcore jakiś. Papi, dzień dobry. No siema. Siema, siema. Dzień dobry. No już, już. A to wczoraj okej, wczoraj jakieś oglądałem? Nie pamiętam. Madzia, okej. Nic nie było oko godzina. O, wysłała serduszko, że ja słodko wyglądam. Dziękuję, Daria. Natalia, dobranoc. No.
Muszę screena zrobić na miniaturę. Juliana Kempny wysłała mi snapa. Naucz się ktoś za mnie? Nie. Nikt się nie nauczy za ciebie. Trzeba się sam uczyć. Każdy się sam uczy. Trzeba znaleźć motywację. Klaudia. Jakie duże usta! Ej, to teraz ja puszczę jakąś muzykę. Puśćmy jakąś piosenkę, której słucham. Dobra, już. No trochę lagi, ale no nie, no to kupcie mi telefon. Dobra, i ostatni snap, bo już 5 minut, 5 minut czeczek. Ostatni snap, ostatni snap i ostatni snap. Jezus Maria, jak ja tu troszeczkę chyba pooglądałem tego. Ostatni snap to jest od... Kurde. Dobra, odczytałem jakąś wiadomość. Wybieramy wiadomość i to jest od Deli. Aha, żebym kogoś zadał. No. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę i napisz mi, że chcecie więcej odcinków ze Snapchata, takiego już zapowiedzianego. Mam nadzieję, że zapowiem już kolejne. Wbijcie w opis, bo jest tam bardzo dużo informacji jak Facebook, Snapchat i grupa na Facebooku. A my lecimy, trzymajcie się cieplutko. Cześć!